A co to? Łubin do likwidacji? <laughs> Prawie. Pokażę Wam, jakie nieszczęście mnie spotkało z łubinem żółtym, z którym zacząłem eksperymentować. Znaczy eksperyment. Eksperyment to w sumie jest taki, że, że zrobiłem dwa przejazdy bez zaprawiania. No i jak się okazało, zaprawianie w łubinie żółtym jest rzeczą co najmniej niezbędną, żeby w ogóle cokolwiek chciało rosnąć. Ciekawe, bo w tamtym roku siałem bez zaprawiania na ogródku i bez problemu mi urosło. Natomiast, natomiast w tym roku, no druga sprawa, że bardzo wcześnie siałem, to było siane szóstego marca, także za wcześnie. To już wiem na pewno, że na przyszły rok, na kolejne lata ten łubin będę siał gdzieś w drugiej połowie marca, gdzieś koło dwudziestego plus minus. A na pewno nie tak na początku marca, bo to bez sensu. I tak ten łubin miesiąc czasu był w ziemi. No i przez to, że był miesiąc czasu w ziemi, to prawdopodobnie, e, nie wiem, czy to tak wygląda zgorzeli siewek. E, no ale te przed tym, przed tym robiłem zaprawę grzybową, żeby tego zgorzeli, zgorzeli, zgorzeli siewek żeby nie było. No i te dwa przejazdy praktycznie nie powschodziły wcale. Na metrze kwadratowym są może trzy cztery rośliny. Dosłownie, bo to są pojedyncze sztuki. No tutaj nie ma co patrzeć, bo ja tu przed chwilą posiałem ręką. E, tak to wygląda. A tak to jest puste pole. Puste pole. Tutaj od razu widać, jak idzie trzeci siewnik. Co prawda trzeci siewnik też tam było trochę nasion yy, niezaprawionych, więc tak naprawdę też to trochę rzadkawo powschodziło. <sighs> Jakbym wiedział, to bym to przepierdzielił drugi raz, ale no niestety człowiek yy, mądry po szkodzie. Na pewno w przyszłym roku tak nie zrobię. Zaprawa obowiązkowa, nitragina, grzybówka, nawóz donasienny, no i efekt jest, no bo po prostu te rośliny wschodzą, no i nie wygląda to, <laughs> kurczę, no nie wygląda to źle, no naprawdę łubino. Korzeń robi naprawdę piękny, coraz dłuższy. Ja będę musiał za jakiś, no myślę, że za miesiąc rozkopię, zobaczę, jak głęboko ten korzeń doszedł. Co prawda jest tu bardzo zwięzła ziemia, więc tak naprawdę hmm, trzecia, to jest trzecia klasa, trzecia B, czwarta A. Tam w końcu to jest trzecia, trzecia B tutaj od drogi. I to jest bardzo zwięzła ziemia, tak naprawdę to jest klepisko w tym momencie. To ciężko, to nie jest, to nie jest taka ziemia, że to jest taki przysypny piasek. Podobno, podobno łubin nie lubi takiej ziemi. No zobaczymy, no. Mam trochę inne informacje, że na trzeciej klasie ziemi to po prostu rośnie jak opętany ten łubin. E, dlatego może dobrze, że wyszedł mi rzadziej. Może go, <laughs> może go tak nie wywali. No i co? I tam, tam też w poprzek dwa przejazdy też było bez, bez zaprawiania i też w sumie taka głupota wyszła trochę. No cóż, no to jest łubin żółty, odmiana Puma.
Nie wiem, czy to odmiana ma coś do rzeczy tak naprawdę, bo miałem jeszcze do wyboru jeszcze baryt. Mogłem jeszcze wziąć od gościa, ale a ostatecznie zdecydowałem się na pumę, dlatego że w tamtym roku pumę zasiałem na ogródku i to bardzo dobrze się sprawiło. No i no nie wiem, zobaczymy. No, na razie oprysk widzę, że działa, bo te chwasty, które wschodzą, ewidentnie one żółkną i nie rosną dalej, więc e, chlomazon i pendimetalina robią robotę. E, natomiast no to, to, żeby to nie było pustego pola, no bo to puste pole zostanie do, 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 do żniw. No to jak teraz to praktycznie stwierdziłem, że wolę to zasiać, przelecieć talerzówką, bo nawet bron, stwierdziłem, że bronami będzie nawet cienki temat, bo możliwe, że bo to jest bardzo zwięzła ziemia, te brony będą leciały gdzieś tam po wierzchu, więc bez sensu. Trzeba to trochę przekroić talerzówką. Jak chwasty urosną, no to urosną, trudno się mówi. Jak będzie bardzo zachwaszczone, że nie będzie co skosić, to się weźmie talerzówką się skosi i też, i też będzie. Tak, tak robię film informacyjnie. Jakby ktoś kiedyś chciał siać łubin żółty, zawsze robić zaprawę. Właśnie tylko nie wiem, czy to jest kwestia, no raczej nie nawóz nasienny, nawóz nasienny tylko wspomaga trochę to. Mi się wydaje, że to jest bardziej kwestia grzybówki albo tej nitraginy, ale bardziej grzybówki. Prawdopodobnie to jest gorzel siewek, bo ja tu odgrzebałem, odgrzebałem w końcu, bo ogólnie tu bardzo ciężko znaleźć jakiekolwiek siewki, więc jeśli już znalazłem, to znalazłem o takie żółte liście. O, proszę, łubin żółty ma żółte liście. <laughs> No, tak, tak powinien wyglądać, a nie takie żółte. O, tak powinien wyglądać, tak jak tutaj się próbuje wybić. O, to się próbuje jakoś wybić, no. No widać, że jakieś tam się próbują jeszcze poprzebijać, ale bardzo nieśmiało, tak jakby one w ogóle nie miały siły. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że one po prostu tutaj miały, miały klepisko później zrobione i przez to klepisko nie mogły się przebić, ale nie ma tych siewek. Te siewki tak jakby w ogóle zniknęły. Nie wiem, czy one kurna gdzieś... Nie wiem. Ja tak nogą, nogą nawet grzebię, to tych siewek nie mogę, ciężko jest te siewki znaleźć. Nie sądzę, żeby to było siane za głęboko, dlatego że winowajca jest bardzo łatwy do zlokalizowania. To na pewno nie jest wina siewnika, bo siewnik siał wszędzie tak samo. A jedyna różnica polegała na tym, że tam to było niezaprawiane. Więc no nawet tutaj widać jak dwa, nie wiem, czy to w ogóle będzie widać na, na kamerce, ale ja to widzę. Jak po prawej stronie tutaj jest dwa razy zasiane, bo to chyba trzy siewniki tak przeleciałem e, podwójnie, no to jest przygęszczone mocno, nie? A tutaj, gdzie, tutaj, gdzie było, jeszcze te siewki były bez zaprawy, no to te częściowo było z zaprawą, częściowo bez zaprawy. <sighs> Cóż mogę powiedzieć, no.
No i nie, człowiek będzie mądrzejszy na przyszłość. Jedziemy, bo nie ma czasu. Przylecę w tamto z powrotem i jadę do domu. Koniec e, patrzenia się na to. Będziemy niedługo zresztą zrobię przegląd, pokażę, jak to wygląda, bo ogólnie to mogę tylko pokazać, jak pszenica tutaj wygląda moja, która dostała teraz grzybówkę i skracanie Virtuos Pro i Modusa. No niestety dostało troszkę, troszeczkę z, troszeczkę końcówki liści lekko pożółkły. Ale to kwestia tych regulatorów, one tak niestety czasami działają. Modusa było zero przecinek trzy i Virtuosa litra na hektar. W sumie hektar był to jeszcze. Pszenżyto wygląda tak samo zresztą. A tak to ten chwast jeszcze mnie drażni i prawdopodobnie jeszcze zrobię poprawkę chwastów. Tylko że nie dzisiaj, bo dzisiaj mają coś padać. Nic nie zdziałam. Mniejsza o to, nie, nie, tematem tego filmu nie jest akurat pszenica. Mówimy o łubinie. A z łubinem w sumie tyle mam do powiedzenia. Zobaczymy, jak to będzie później wyglądać. Tak wygląda to po wschodach. Wygląda całkiem, całkiem zgrabnie. Dobra. Działamy w temacie.